Dzień dobry, kochani, w kolejnym vlogu.
Siema, siema! Dopiero co widzieliście nasz projekt, a my już jesteśmy tutaj i właśnie jesteśmy po spotkaniach z trzema ekipami. Tynki, wylewki i uwaga, geofizyka pod wiertnie, pod studnie, pod wiercenie pod studnię.
Tak, dlatego, że nie mówiliśmy Wam jeszcze, bo ostatnio na to wpadłam, ze względu na to, że moi rodzice mają taką studnię głębinową i zaczęłam myśleć, czy ja nie chcę takiej studni, gdzie będę miała sobie, wiecie, gdzie będę mieć taką wodę do basenu, do ogrodu, do umycia samochodu. I zadzwoniliśmy do takiej firmy, która przyjechała, najpierw zbadała, czy mamy taką wodę, jak głęboko. Okazało się, że mamy dosyć głęboko, ale jest, więc będziemy wiercić taką studnię u nas. Też z takiej studni głębinowej można wodę podprowadzić pod dom. Więc wszystko zrobione pozytywnie. I jesteśmy w domu. Oczywiście rozładował mi się aparat, jakby to nie było, pomimo że wczoraj go ładowałam, ale dużo gadaliśmy, nagrywaliśmy o projektach domu, więc wyładował się. Tego nie sprawdziłam rano, tylko wrzuciłam do torby. No i okazało się już na miejscu, jak załączyłam kamerkę, że nie ma baterii, ale na szczęście w sumie nie miałabym co Wam nagrać, bo jak ja już przyjechałam, to już było po badaniu wody, na jak głęboko jest woda, znaczy źródło wody. Tynkarz przyszedł raz, dwa, trzy, pomierzył, wycenił nam, powiedział ile, a potem jeszcze przyjechał, kto przyjechał? Wylewka. Wylewki. Pan też pomierzył, też nam powiedział mniej więcej, on chyba był najkrócej w ogóle. Ale poznaliśmy naszego sąsiada obok, który będzie, bo mamy jedynego sąsiada i okazało się, że bardzo fajny, taki kamień z serca mi spadł, słuchajcie, bo zastanawiałam się, co to będzie za sąsiad. Wiecie, że na ludzi można trafić różnych, natomiast no przemiły, fajny chłopak, więc super cieszę się, że będzie naszym sąsiadem. Ja, słuchajcie, tak zmarzłam dzisiaj tam, było tak zimno, ja ubrałam się niby ciepło, ale te domy są tak wychłodzone nawet w środku, że po prostu chodziłam dobrze, że sobie kupiłam kawę w McDonaldzie po drodze i chodziłam z tą kawą i ją piłam, ale strasznie było zimno, więc marzyłam, że jak przyjdę do domu, tylko wskoczę pod prysznic, wykąpię się i właśnie to zrobiłam. Stałam pod prysznicem i lała się gorąca woda, żeby się ocieplić, aż mi się aż gorąco zrobiło w tej łazience, ale potrzebowałam naprawdę tego. Powiem Wam, że naprawdę ruszamy z kopyta. Dostaliśmy kolejne telefony, kolejne do wydzwonienia. Z tymi już się umówiliśmy na konkretną też datę. Wpadły nam inne pomysły do głowy, więc gdzieś tam trzeba było dzwonić, coś załatwiać. No słuchajcie, dzieje się naprawdę sporo. Więc myślę, że jestem coraz bliżej tego masażu od mojego męża.
I to mnie bardzo cieszy, więc naprawdę jestem mega podekscytowana i tak się cieszę, że to się wszystko dzieje. Teraz jest połowa lutego i mam nadzieję, że za miesiąc będę mogła Wam powiedzieć, że tam naprawdę już się dzieje, że jest po prostu budowa w re i wszyscy są już na budowie. Pięknie nam się zazębiają wszyscy specjaliści, którzy muszą odwiedzić nas i dokończyć pewne rzeczy, więc na razie, naprawdę na razie jestem zadowolona. Wojtek zresztą też sam jest zdziwiony, że tak wszystko pięknie się zazębia. I tak przy okazji pomyślałam sobie, że jak już się wykąpałam, mamy live'a za niecałe 2 godziny, więc jak już się wykąpałam, zmazałam makijaż i tak dalej, to wjedzie sobie maseczka. Czemu nie? Wykorzystam to, że w ciągu dnia mam chwilę spokoju i 1,5 godziny naprawdę i za godzinę dopiero też Wojtek wróci z Tośką, więc i płatki pod oczy wjadą i ta maseczka. Działam sobie chwilę. A tu jest co? O, tu mam takie jeszcze żelowe nakładki. Tak, fajnie. Więc korzystam z tego, że mam chwilę samotności. Włączyłam też sobie live'a u naszego producenta, bo też właśnie robi live'a sprzedażowego, więc zakładam maseczkę i mam chwilę relaksu. Muszę Wam powiedzieć, że jestem dzisiaj okropnie zmęczona. Okropnie. Ale bardzo dużo pozytywnych rzeczy się wydarzyło. Kilka takich smutnych wiadomości dotyczących moich bliskich, więc mieszanka dzisiaj emocjonalna u nas była. Jeszcze Tosia ma gdzieś jakiś gorszy humor i ta w statusie miała rozmowę, próbowała mnie się ratować, wiecie. Ale w sumie dzień pozytywny, bo jednak jeżeli chodzi stricte, jeżeli chodzi o naszą trójkę, to wszystko dobrze, nic się złego nie wydarzyło. A wręcz przeciwnie, dostaliśmy bardzo wiele dzisiaj pozytywnych wiadomości względem naszego domu. I na tym się skupmy. A ja sobie zamierzam ufarbować dzisiaj włosy. I zmieniłam kolor, słuchajcie. Miałam 4,15, teraz mam 4,12. Troszeczkę chłodniejszy odcień i lodowy brąz. Zobaczymy. Zobaczymy. Co to wyjdzie? Nie miałam siły, wiecie? Naprawdę dzisiaj mówię sobie, odpuszczę to wszystko, ale myślę sobie, nie, zafarbuj sobie włosy, bo jutro będziesz zadowolona, że masz odnowiony kolor i się lepiej poczujesz jako kobieta.
A jutro rano przyjeżdża nasza projektantka i będziemy omawiać projekt góry. Nawet dzisiaj powinniśmy chyba usiąść nad projektami. Czy ty masz jakieś w ogóle inspiracje co dotyczące, nie wiem, góry?
Ja mam sama inspirację. Ja jestem samą całą wielką inspiracją.
No.
Ach. I też chyba zafarbujesz, co?
Mhm. Dobra. Ale musisz kupić drugą farbę, bo ja...
No, ja chcę na blond. A ja chcę na blond. Blond pasemka. Nie wiem.
Cofamy się do 2000?
Którego? Piątego?
2000.
Pamiętam jak się na... Nie, 2000 to byłem za młody, ale pamiętam jak na Brada Pitta się inspirowałem właśnie z takimi pasemkami blond. 2000 chyba piąty to był.
Mhm.
<laughs> Kupię i położę na schodach, żebyśmy nie zapomnieli.
Dobrze. Powiem wam, że nawet jak jestem zmęczona albo mam jakiś gorszy dzień, to z moim mężem zawsze sobie jakoś potrafimy poprawić ten humor. Jakoś tak się wesprzeć, jakoś tak powiedzieć sobie parę fajnych rzeczy, pożartować i naprawdę fajne mamy to małżeństwo. Biorę tym razem całą, bo przeważnie to dzielę sobie takie opakowanie na dwa farbowania, ale teraz ze względu, że odmieniłam cały odcień. Dzień dobry, mam dzisiaj sobotę. Właśnie ogarnęliśmy całe mieszkanko. Teraz ogarniamy siebie i zaraz będzie pani projektant, więc musimy się szybko, słuchajcie, ogarnąć. Jeszcze Wojtek musi zjechać po kawę do naszego Tchibo, bo wczoraj wypiłam ostatnią kapsułkę. I jakoś tak zapomnieliśmy. Wczoraj przejeżdżaliśmy przez te sklepy, nawet byłam tam przecież pod nimi, jakoś nie wpadłam na to, żeby wejść po tą kawę. Wieczorem sobie uzmysłowiłam, że...
Cześć kochani.
Cześć kochani.
Cześć, co tam słychać u was, Justyna? Przyjeżdża pani projektant.
Ja tak nie mówię. Ja tak nie gestykuluję. W tle koncerty naszej córki. Ona ostatnio w różnych językach bardzo lubi śpiewać. Widziałeś to, co ja nagrałam o tym?
No pewnie, że widziałem.
Ludzie piszą, że tamto to był japoński.
Możliwe. Nie.
Może będzie producentem muzycznym. Mamusia zostawiła mi. Ona mówi, że ma jeszcze jeden i musi go tamtego zużyć, więc ten mi da, żeby się nie zmarnował. Zobaczmy teraz włosy. Co to wyszło z tego koloru? No, one nie wyszły też takie ciemne. Są ciemniejsze, ale bez przesady. Myślałam, że wyjdą jeszcze ciemniejsze. Ładne, ładne. No, muszę Wam powiedzieć, że jestem zadowolona. Trochę sobie je przyciemniłam. Jest ok. Nawet bardzo niż ok. I jedziemy teraz do naszego domu. Wziąłeś klucze do domu?
Nie. No.
Standardowo. I jedziemy. Musiałam się wrócić po kluczyk. Oczywiście.
Co oczywiście, co oczywiście? To tylko i mój dom, żebym ja o wszystkim pamiętał?
Ostatnio jechałeś z Jankiem do naszego domu mierzyć, wymierzać. Pojechali nie dość, że bez klucza do Janka domu, to bez miarki. Więc w sumie...
A teraz ja mam miarkę, a ty myślałaś o kluczu. Bardzo dobrze.
Tak, nie, nie, nie. Ty zawsze klucz masz ten przy sobie, zawsze w swojej saszetce na dodatek. Więc dobrze, że o niego teraz zapytałam. Edyta jedzie za nami, jedzie za nami.
Ojej, powiem wam, że każda taka rozmowa przybliża po prostu nas. To jest kolejny krok, Wojtusiu. Teraz Edyta będzie projektowała górę. Omówiliśmy właśnie, co chcemy na tej górze. Ja dzisiaj muszę poszukać inspiracji takich, żeby Edyta też wiedziała, oprócz tego, co jej poopowiadaliśmy, żeby na czym ma się wzorować.
Powiem wam, że najbardziej jak o tym rozmawiam, to już chciałbym to zobaczyć, już chciałbym to dotknąć, chciałbym już to mieć. Ale wiem, że chociaż tak jak mówisz, że to przybliża nas do... Każda taka rozmowa przybliża nas już do końca, do efektu końcowego.
Każdy kroczek coraz bliżej.
To powiem wam, że chciałbym sobie
I mój masaż.
już to zwizualizować, że już to mam aż. Ale spokojnie.
No ja sobie wizualizuję, że to mam właśnie.
Ale spokojnie, wszystko przed nami.
Wizualizacja przecież to jest takie już, ją masz w głowie. Ja nie muszę czekać na wizualizację.
Mega mnie cieszy dzisiejsze spotkanie, mega mnie cieszy właśnie dzisiejsza rozmowa.
I jeszcze dzisiaj jest taka piękna pogoda w Krakowie. Słoneczko świeci, jest w ciepło. Może byśmy pojechali jutro na jakieś sanki?
A może pojedziemy do naszych Myślenic?
No, chętnie bym pojechała. Tam na łyżwy albo na saneczki jakieś, co?
No.
Jest plan. Witamy w niedzielę. Przyjechaliśmy do Myślenic na spacer, ale nasza córka
Śpi.
zasnęła.
Norma.
I nie wiemy, co zrobić. Czy ją obudzić i iść na spacer.
Czy ją zostawić i iść na spacer?
Ja wzięłam nawet łyżwy z myślą, że tutaj właśnie pójdziemy sobie na Zarabie na łyżwy, wypożyczymy łyżwy dla niej i pojeździmy trochę. Wzięłam nawet jej rowerek, bo mówię, nie wiem jak będzie, może jednak rowerek, no ale na razie chyba sobie postoimy tu. Przeszliśmy sobie tutaj wzdłuż całej rzeczki po kamyczkach oczywiście, ale są tacy, którzy chodzą po lodzie z dziećmi, tak?
Serduszka.
To bardzo ładne.
Serduszko, tak? Bardzo fajnie było sobie tak pospacerować w słoneczku. Oczywiście musieliśmy szukać kaczek z Tosią, wrzucaliśmy kamyki do rzeki.
Bardzo przyjemny, fajny, naprawdę taki rodzinny, niedzielny spacer. Plan był taki, że mieliśmy iść na łyżwy, ale chyba to słońce w ogóle tak nas jakoś zhipnotyzowało, że idziemy jednak na spacer po świeżym powietrzu. Tosia pobawiła się na placu zabaw, a potem poprosiła, żebyśmy wyjęli jej rower z bagażnika i śmiga sobie, więc korzystamy. Dzisiaj mamy poniedziałek i muszę Wam powiedzieć, tak jak wczoraj było przecudownie, przefajnie, przepiękna pogoda, bardzo miła niedziela. Tak skończyła się dla nas kiepsko niestety, ale po tym jak dosłownie nagrałam Wam ostatni urywek, jak Tosia jedzie na rowerku, chciała jeszcze iść na plac zabaw i tam spadła z dosyć wysokiej drabinki i musieliśmy jechać na SOR. Byliśmy na SOR-ze w Myślenicach. I oprócz tego, że ratownik na SOR-ze był przemiły, to całą resztę Wam serdecznie odradzam w Myślenicach. Naprawdę. Dobrze, że to się skończyło tak, jak się skończyło. Mogło o wiele gorzej. Natomiast musieliśmy obserwować to się całą noc. Na szczęście nic, żadnego wstrząsu nie dostała, ma tylko po prostu rozcięty tutaj pół czoła, pełno krwi. Ale jest okej. Ale jest okej. Żadnych wymytów nie miała, bo przyjechała już do domu, to była tutaj rozbawiona, biegała, skakała. Natomiast na tym sorze i na chirurgii to powiem Wam, że ja właśnie dlatego chciałam zostać tą pielęgniarką, żeby móc przy takich sytuacjach być tym człowiekiem, który będzie tam wnosił trochę empatii. Natomiast jakbym miała pracować z takimi ludźmi, a nie daj Boże jeszcze zmienić się w takiego człowieka, bo na co dzień bym z takim pracowała, to nie chciałabym tego bardzo. Dlatego zrezygnowałam z tego pielęgniarstwa. I chyba na dzień dzisiejszy powiem Wam, że to była najlepsza decyzja w moim życiu. Przez 2 dni na razie Tosia zostanie z nami w domu, bo nie chcemy jej puszczać, ma tutaj opatrunek. I już nie chcę tego roztrząsać i opowiadać, co tam się działo i tak dalej. Natomiast jest dobrze. Tosia jest radosnym dzieckiem, więc tak jakby się kompletnie nic nie działo. Ale my najedliśmy się naprawdę strachu i to niezłego. Dlatego dzisiaj jestem totalnym wrakiem, Wojtek tak samo i tak zaczynamy super nasz ekstra nowy tydzień. Zatem kończę tego vloga, ale Wam już życzę, słuchajcie, dużo słoneczka i uśmiechu na ten nowy, nadchodzący tydzień, który się właśnie zaczyna. Ja siadam i montuję Wam tego vloga, bo wczoraj nie było to po prostu możliwe. Buziaczki, kochani, do następnego.